Ćwiczenia pooperacyjne. Ćwiczenia te możesz wykonać pod koniec pierwszego tygodnia po operacjach przezbrzusznych, włączając w to również cesarkę. Połóż się na plecach. Zacznij od oddechu w swoje ręce. Poczuj, jak Twoja klatka faluje, unosząc się do góry i do boku. Możesz przełożyć swoje ręce na żebra i poczuj, jak Twoje żebra pracują, jakby rozkładały się w środku parasol. Przełóż swoje ręce na kolce biodrowe i swobodnie z wydechem pokołysz biodrami. Wszystkie z ćwiczeń wykonuj w wolnym tempie, tak żebyś nie czuła bólu. Ewentualne może być uczucie dyskomfortu. Na wydechu unieś złożone ręce za siebie. Zakres ruchu dostosuj do swoich możliwości. To samo ćwiczenie możesz wykonać z nogami prostymi. Jeśli nie pozwala Ci na to ból, zostań przy ćwiczeniu poprzednim. Następnie połóż się na plecach i spróbuj wraz z wydechem unieść swoje ciało do góry, opierając je na piętach i na łopatkach. Poruszaj swoimi nogami w stawach biodrowych, kolanowych i skokowych. Każde z ćwiczeń możesz wykonać od 8 do 10 razy. Zegnij swoje nogi, zegnij swoje ręce w łokciach i na wydechu mocno wciśnij łokcie w podłoże. Utrzymaj przez około 5 sekund. Możesz pogłębić to ćwiczenie przez uniesienie bioder w górę. Powtórz to ćwiczenie około 5-8 razy. Zakończ ćwiczenie swobodnym, spokojnym oddechem skierowanym w klatkę piersiową oraz w dół brzucha. Pamiętaj, żeby wydech był dłuższy niż wdech.